Proszę Państwa, to obydwie jedenastki prezentują nam się na murawie. Gorące brawa. Stroje granatowe, przypominam, drużyna gości, Izolator Boguchwała. Stroje zielone gospodarze, czyli Orlęta Smolek Radzyń. Proszę Państwa, główne jedenastki na murawie wyprowadzili arbitrzy dzisiejszego spotkania. Sędzią głównym dzisiejszego meczu będzie Piotr Burak, na liniach pomagać mu będą Marek Kudela oraz Konrad Kostrubała. Arbitrów witamy gorąco i serdecznie na obiekcie w Radzyniu Podlaskim. Arbitrowie reprezentują kolegium sędziowskie z Zamościa. Za chwileczkę, proszę Państwa, losowanie stron, a ja szybciutko przypominam składy obydwu jedenastek, w jakich dzisiaj wystąpią drużyny. Drużyna gości w bramce.
Prawej! No! No idźcie, to stoicie!
Wal mu na
Ej, kurwa, wszystko biorę.
W tym momencie arbiter główny dzisiejszego spotkania kończy pierwszą odsłonę. Wynik zero do jednego. Przypomnę, zdobywca bramki, dziewiętnasta minuta. Wynik otwiera z numerem szesnastym Paweł Adamczyk.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Um sábado na balada, a galera começou a dançar. Se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, vai, vai. Sábado na balada, a galera começou a dançar e, e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata.
Proszę Państwa, jeszcze składy w tym Buczek Paweł z numerem dziesiątym, Cupryś Konrad z numerem i z numerem piątym Wiącek Patryk, natomiast ławka rezerwowych Radzyńskich Orląt, numer dwudziesty drugi Mitura Łukasz, numer dwudziesty trzeci Kraśko Paweł z numerem dwudziestym Pliszka Paweł z numerem trzynastym Piotr. Tak prezentują się ławki rezerwowych obydwu jedenastek. Proszę Państwa, a ja jeszcze przypominam grupy Modern Talking. Przypominam, Modern Talking Lublin Globus, szóstego października, a szczegóły, proszę Państwa, na stronie internetowej thomas anders kropka com kropka p l. Po zmianie Paweł Pliszka.
Sędzia, nie widzisz? Kopnął go! Sędzia! Kopnął go! Nie widziałeś? Uderzył go!
Chodź, zobacz to w kamerze!
Uderzył go, nie!
Nawet ciągle zapilnuje!
Krzysztof Ste... Proszę Państwa, w tym momencie arbiter główny dzisiejszych zawodów Piotr Burak zakończył rozgrywki. jeden do dwóch, przypominam zdobywców bramek dla drużyny gości, dziewiętnasta minuta Paweł Adamczyk.
No takiego patentu jak ma Izolator na Orlęta, no to chyba rzadko kto ma. Szósty mecz, szóste zwycięstwo, no ale dzisiaj no szalony trochę ten mecz, szalony, ale to wy wykazaliście konsekwencją i to wy zgarniacie chyba zasłużone trzy punkty.
Wie pan co, no może tak zaczynając od tego patentu, no jest to prawda, że Orlęta nam leżą, ale e, ogólnie drużyny, które podobny styl mm, mają grania jak Orlęta, to, to nam się z nimi gra wygodnie, no ale tak jak mówię, że to jest bardzo dobry przeciwnik. E, uważam, że za tego trenera grają świetną piłkę, naprawdę, aż miło na to się w niektórych momentach patrzy i, i po prostu obawiali, obawialiśmy się tego meczu. E, no mecz był faktycznie e, zwariowany. Wydaje mi się, że chyba Bóg chciał, żebyśmy wygrali ten mecz, bo, bo tak się różnie te losy dzisiaj układały w tym meczu, że, że to po prostu jakaś siła wyższa chyba zdecydowała o tym wszystkim. E, Bramkarz broni rzut karny wspaniale, przekracza linię. Później, później z drugiej strony zresztą pan sam widział to samo, my nie strzelamy karnego i wreszcie wpada bramka. No bardzo się cieszymy z tego, po prostu dalej nam się udało kontynuować serię bez porażki. Pniemy się w górę w tabeli i chcemy po prostu jak najdłużej tą pasę utrzymać, więc Orlęta, jeżeli myślą o walce o awans, to niech się nie boją, bo będziemy chcieli jeszcze nie jednej drużynie urwać punkty z czuba, więc, więc po prostu niech robią dalej swoją robotę i, i może im się to uda.
Wiosnę macie fantastyczną, trzeba przyznać, po tej dość słabej jesieni, szczególnie drugiej części tamtej rundy. Wiosną pokazujecie jednak, że nieprzypadkowo Izolator w trochę innym składzie wprawdzie, ale walczył o tę drugą ligę rok wcześniej.
No wie pan co, tak naprawdę na jesieni już nie było, na jesieni po prostu, że tak powiem, coś się zacięło. Sami nie wiedzieliśmy co, bardzo długo żeśmy analizowali, szukali przyczyny. W zimie za wiele żeśmy nie pozmieniali, robiliśmy dalej swoją robotę, ciężko żeśmy pracowali. No i po prostu jakoś, wie pan, no w piłce jest tak czasem, że, że jak zatrybi, to idzie, a jak się coś zatnie, no to stoi. Na razie nam zatrybiło i, i jakoś się to fajnie wszystko toczy. No jesteśmy bardzo szczęśliwi, daleka droga do domu, będzie nam się miło wracało. No jeszcze raz chciałem chłopakom podziękować za walkę, zaangażowanie, bo na tak trudnym terenie dostać bramkę na jeden jeden i gdzie drużyna brnie do przodu, chce wygrać mecz, a, a my, że tak powiem, dobijamy przeciwnika, no to, to jest, nas bardzo cieszy i, i bardzo im za to dziękuję.
Szalony mecz, trzeba przyznać, ale trochę na własne życzenie ta porażka, bo w momencie, kiedy Krzysiek Stężyła wyjął karnego, no po prostu należało się troszkę bardziej rozważnie zachować, a nie rozdawać prezenty. Tak najkrócej.
Znaczy w ogóle cały mecz to była jakaś, może pierwsza połowa były momenty w miarę dobre, a później to się zaczęła jedna wielka szarpanina, wybijanie piłki, jakieś tam symulowanie fauli z jednej, z drugiej strony, jakieś takie kombinacje, nie miało, miało to wpływ na mecz. Ale dla mnie kluczowa sytuacja to była to, co Robert Kazubski. Mieliśmy przewagę jedenastu, prosta piłka do zagrania, no i, i po prostu no, zawodnik raz, że osłabił nas już na kolejne mecze, gdzie i tak ten zespół już jest w tej chwili rozbity, a drugie, że no jakby dał gościom możliwość odżycia, bo mimo, że nie strzelili tego karnego, zaczęliśmy znowu grać dziesięć na dziesięć i, i po prostu no, zostaliśmy skontrowani i, i przegraliśmy.
Przed meczem z Unią Nowa Sarzyna, no bardzo kiepska sytuacja. Wypada Robert Kazubski, Borysiuk, wypada chyba też Krystian Wójcik, z tego co wiem, dlatego no bardzo będzie trzeba kombinować z tym składem.
No w tej chwili na pewno, na pewno ani Konrad Król nie wróci, ani nie wróci, ani nie wróci ten, ani nie wróci Nowik. Być może Zarzecki, no ale wypał, wypadł Rafał Borysiuk, także Borysiuk, Ptaszyński wypadł i Robert Kazubski, także no będzie naprawdę sytuacja trudna, ale myślę, że tego, myślę, że no będziemy walczyć do końca, ale w tej chwili no po prostu rozsypało się wszystko, co żeśmy przez te miesiące w miarę jakoś, jakoś składali. Raz trochę, że przez problemy z zawodnikami, czyli Nowik środkowych, dwójka środkowych obrońców, a drugie przez, przez po prostu w dzisiejszym meczu nieodpowiedzialność niektórych.
Trudno gorsze urodziny, prawda, kurczę, no. Drużyna przeważa całą pierwszą połowę, w drugiej połowie po tym karnym obronionym właściwie ma sytuację w ręku, można powiedzieć. I zdarza się coś takiego, czego chyba nikt by tutaj sobie nie wyreżyserował.
No cóż, zdarza się. My, moim zdaniem pierwszą połowę żeśmy przegrali, nie było w ogóle w środku przytrzymania piłki, wszystko było szarpana gra, cały czas staraliśmy się tylko długo piłką do przodu, no i bezskutecznie, no.
Izolator był w zasięgu, no ale niestety sześć meczów z tą drużyną, sześć porażek. No rzadko się zdarza coś takiego, ale dzisiaj było chyba tak blisko, jak jeszcze chyba nigdy.
Rzadko. Zgadza się, no ale teraz jest a nie blisko, a dwa razy dalej, jak było. No, no nic, sześć, kilka meczy trzeba, trzeba dalej, trzeba dalej, nie? Robić swoje.
Dobra. No wyszarpaliście to zwycięstwo w Radzyniu, no ale chyba raz, że troszkę prezenty rozdawała drużyna gospodarzy, a dwa, że wasza konsekwencja dzisiaj, sobie nie mówić, no bo chyba mało kto się spodziewał po tym obronionym karnym, że tak się ten mecz potoczy. Ale bardzo dobre zagranie do Tyburczego i mamy spory udział w tym zwycięstwie.
No, bardzo się cieszę, kolejna asysta, szkoda, że jeszcze nie wpadają bramki, ale najważniejsze jest zwycięstwo drużyny. Cóż mogę powiedzieć? Nasza konsekwencja w obronie w tym sezonie no, jest bardzo dobra. Gramy przyzwoicie. No i myślę, że prezenty gospodarzy nie bardzo. Myślę, że wszystkie sytuacje jakoś tam wypracowaliśmy się, wypracowaliśmy po naszej przedmeczowej odprawie. To, co nam trener założył, to staraliśmy się wykonywać i to zdało egzamin.
Szósty mecz Izolatora z Orlętami i szóste zwycięstwo. No, Księga Guinnessa, kurczę.
Tak, tak, no, tak, tak, no jest, jest to prawdą, że tutaj gra nam się świetnie, no i nie przegraliśmy jeszcze. Świetne boisko, świetne zaplecze. No. Także.
Dobra. Mikowi się nie udały urodziny, nie udało się też tobie dzisiaj. Było blisko, no ale chyba troszeczkę na własne życzenie trzeba przyznać tę porażkę dzisiaj. Mogło się to zupełnie inaczej potoczyć.
No rzeczywiście, musi to wszystko inaczej potoczyć. No, jesteśmy sami sobie winni, nie możemy mieć do nikogo pretensji. Na pewno drużyna Izolatora nas szczególnie zaskoczyła, bo grali prostą piłkę. W pierwszej połowie stworzyliśmy sobie kilka dogodnych naprawdę sytuacji. Szkoda, że nic nie wpadło. Jeśli oni stworzyli sobie jedną jakąś sytuację, przypadkowo strzelili bramkę. W drugiej połowie dostaliśmy rzut karny, za chwilę czerwona kartka. No nie możemy sobie pozwolić na takie błędy, że po chwili praktycznie my dajemy tak samo karnego w prezencie i, i, i u nas zawodnicy czerwoną kartkę. No to jest po prostu Yy, coś, z czym ciężko się pogodzić i jesteśmy załamani. Chcieliśmy bardzo wygrać dzisiaj przed własną publicznością, dalej być tam w czubie, walczyć. No, tyle meczy jeszcze zostało, nic nie, nie, nie jest straconej pozycji, ale no, dzisiaj jesteśmy załamani bardzo.
Dobra. No szczęśliwy ten Radzyń dla was, czy w Boguchwale, czy w Radzyniu. Szósty mecz, szóste zwycięstwo.
No powiem,
No dzisiaj w szalonym meczu wykazaliście się odrobiną więcej konsekwencji włożyliście w ten mecz niż gospodarze chyba.
no można powiedzieć, że szczęśliwy. No ja jak tu przyjeżdżam i wcześniej z Mielcem i teraz z, z Izolatorem dwa razy i u siebie jeszcze nie przegrałem, także mówię, no szczęśliwy dla nas. No co do meczu to mówię, znali, wiedzieliśmy, jak gra zespół przeciwnika, mieliśmy go rozpro, rozpracowanego. Wykonaliśmy, myślę, zadania taktyczne, założenia w stu procentach, dlatego mówię, mecz taki trochę dramaturgii było, bo mówię, jeden karny, zaraz obroniony, ale sędzia powtórzył, czerwona kartka, zaraz w drugą stronę nie strzelamy. Mówię, także przeszło na pewno trzy punkty z dalekiego wyjazdu i mówię, cały czas pniemy się w górę tabeli, co będzie na koniec, to zobaczymy.
Dobra, dzięki, powodzenia.
Dziękuję wzajemnie.